Kim jesteś, jakie mają ludzie kompetencje, czy potrzebujesz zespołu, z kim powinieneś współpracować i dlaczego?
My powinniśmy patrzeć na firmę jako całość. Ty musisz zacząć budować biznes, a nie być samozatrudniony.
Którą osobą ty jesteś? Artystą, menadżerem czy przedsiębiorcą?
Na froncie musiał zrobić te testy i ja wtedy patrzę jakby na człowieka z perspektywy kompetencji miękkich, a nie twardych, bo widzę właśnie, jak ja będę z nim dalej współpracował. I
Często wiele biznesów ma problemy i wyzwania dlatego, że albo trzymamy za długo niewłaściwych ludzi w firmie, albo udajemy kogoś, kim nie jesteśmy i staramy się robić, bo jakoś to będzie. Dzień dobry, Tomku.
Cześć, witam Cię, Krzysztof, nowe okoliczności.
Nowe okoliczności, rozwijamy i ten projekt, i wszystko, co możemy zrobić dla naszej publiczności. Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest piątek, więc postanowiliśmy z Tomkiem pogadać o biznesie, tak?
Dokładnie. Rozwijamy cały czas kanał, idziemy do przodu, tak więc nowa troszeczkę formuła, dodajemy kolejne rzeczy tak, żeby wyjść naprzeciwko troszeczkę do Was i dać troszeczkę urozmaicenia.
No właśnie. Słuchajcie, będziemy dla Was to rozwijać. Tomasz Piwnicki, Krzysztof Hillar przy wsparciu cudownego gościa Kajetana Kwaśniewskiego, który będzie pomagał nam robić jeszcze lepszą jakość dla Was, aby ta wartość była naprawdę fenomenalna, abyście mogli z tego skorzystać i działać. Piątek o biznesie, piątek szybko, znaczy tak, tydzień szybko minął, Tomek, i mamy nowy temat, ale temat, który absolutnie dotyczy każdego przedsiębiorcy, który dzisiaj jest na początku drogi, który prowadzi biznes, który ma plany na biznes. Każdy, absolutnie każdy, który wybiera ten wehikuł, musi się z tym zmierzyć, a to jest związane. Kim jesteś, jakie mają ludzie kompetencje, czy potrzebujesz zespołu, z kim powinieneś współpracować i dlaczego. Tomek, ty masz ogromne doświadczenie, bo zbudowałeś niejedną firmę, ja też, ale chodzi o to, jak to jest z tą pracą z ludźmi w tym tygodniu, który minął i ogólnie z twojego doświadczenia u klientów.
Czy ja myślę, że w ogóle jako przedsiębiorcy powinniśmy sobie zdać sprawę, że naszą rolą jest prowadzenie firmy, a nie stricte wchodzenie tylko i wyłącznie w obsługę klienta, robienie marketingu, robienie wszystkich rzeczy. My powinniśmy patrzeć na firmę jako całość i według mnie dobierać właśnie do tej firmy zespół, który jest właśnie ekspertami, czy właśnie od sztucznej inteligencji, tak jak żeśmy rozmawiali, <laughs> czy właśnie od marketingu i tak dalej, bo dzisiaj jakby ciężko według mnie się znać na wszystkim naprawdę bardzo dobrze, tak. A naszą rolą jest, że tak powiem, właśnie dobierać pod to ludzi. Tak mi się wydaje, że...
No właśnie, bo to jest od tego, Tomek. Ja zauważyłem, że tak, drogę przedsiębiorcy, bycie przedsiębiorcą, fajna sprawa. Tylko często jest tak, że ja rozróżniam takie trzy typy ludzi, którzy biorą się za biznes. Pierwsza to jest taki utalentowany sportowiec, albo artysta, albo ktoś, kto się na czymś dobrze zna, czyli w rękach mam talent.
Okej.
I to jest taka osoba, która na przykład pracowała dla kogoś i nagle stwierdza, po co ja mam pracować dla tego człowieka? Przecież się na tym znam, po co on bierze mi kupę kasy, wiem, ile te kontrakty są warte, więc tak naprawdę będę robić to sam. Czyli dany taki utalentowany artysta zabiera się za biznes. No i co on potrafi? On potrafi obsługiwać albo dostarczać klientowi jakąś wartość, robić, ale totalnie nie ma pojęcia, co to znaczy prowadzić biznes, z czym to się je. I często ci ludzie, którzy mają taki skill do robienia czegoś, wpadają na tą drogę przedsiębiorcy i tracą tą werwę, tracą energię, po prostu to zaczyna im przeszkadzać, bo co? Bo się na tym nie znają i ten biznes się nie spina, więc oni są tacy, Tomek, Zagonieni we wszystkich tematach, które związane są z prowadzeniem biznesu i to, co potrafili robić, to, co dawało im frajdę, przestaje cieszyć. Znasz takich ludzi?
Ja ci powiem, że ja
Ja jestem taką osobą, <laughs> która tak zaczynała bez kitu. No.
jako przedsiębiorca zacząłem dosyć późno, byłem na etacie i będąc na etacie przeczytałem w sumie dwie książki, które dały mi właśnie w ten sposób myślenie, gdzie ja powinienem być w tej całej przedsiębiorczości. O jednej żeśmy rozmawiali, także ty powiesz tą, którą jak ty polecasz, ale z drugiej strony mi bardzo dużo dała książka Kwadrant przepływu pieniędzy, gdzie tam jest dokładnie w kwadrancie, że ja jestem na etacie, ale jest samozatrudnienie, które wiedziałem, że od razu nie chcę iść i ja wiedziałem, że ja chcę tworzyć biznes. I stąd jakby od razu w momencie, kiedy ja zaczynałem być tym przedsiębiorcą, ja wiedziałem, że okej, Tomek, ty musisz zacząć budować biznes, a nie być samozatrudnionym. I ja zacząłem po prostu jakby od tej książki i później dochodziły kolejne oczywiście, ale to mi dało właśnie to myślenie.
Jasne. I wiesz, bo ja uważam, że dzisiaj prowadzenie biznesu to zacząłeś od tego, że nie chodzi o to, żeby wszystko robić samemu, chociaż wielu osób wpada w to i robi wszystko samemu i przez rok, dwa, pięć i nagle mają taki jakby troszeczkę wyrok tego, jak wygląda ich dzień, a przedsiębiorcy często pracują od rana do nocy, 7 dni w tygodniu, wiesz, i tak dalej i są najsłabiej opłacanymi pracownikami we własnych firmach. Dlatego ja sobie myślę, że jeżeli dzisiaj mielibyście odpowiedzieć sobie na pytanie osoby, które to oglądają, to czy czasem nie jesteś właśnie taką osobą, jednoosobową armią, która zajmuje się wszystkim i chcemy ci powiedzieć super, że jesteś tak bardzo utalentowany, ale to nie jest droga na bycie w biznesie, to nie jest droga na bycie przedsiębiorcą, to na pewno nie tędy. Taka osoba, Tomek, potrzebuje menadżera. Potrzebuje osoby, która będzie wspierać tego artystę, aby on najlepiej na świecie obsługiwał klientów, żeby on był na froncie, jeżeli to jest sprzedawca, żeby on sprzedawał, ale on, ten artysta potrzebuje zasobów różnego rodzaju, aby był skuteczny, aby nie zajmował się innymi rzeczami. Wstawiamy go tam, gdzie on po prostu może rozwinąć skrzydła, jest dobry, skuteczny i efektywny. I to jest menadżer. I powiem Ci, że w tej właśnie dziedzinie mi otworzyła oczy seria książek, którą napisał Keith Blanchard, Jednominutowy menadżer. I wszystkie serie książek, które on napisał, bestseller, takie małe książeczki, gdzie jak ja idę do klienta i patrzę, że jest jakaś jednoosobowa armia i są ludzie, którzy są totalnie rozpierducha totalna, to ja mówię, słuchajcie, musicie mieć system, jakby menadżer, musicie mieć menadżera, który ustawi to wszystko i zbierze do kupy, abyście byli efektywni frontem do klienta, abyście wspierali artystów.
Okej.
Tak bym to widział.
Okej. Ja ci powiem moją drogę, ja zacząłem od asystentki i powiem ci szczerze, że w momencie, kiedy nawet zaczynałem, to często można powiedzieć, a bo to jest jakiś dodatkowy koszt, żeby kogoś zatrudnić i tak dalej, to ja ci powiem, że ja poszedłem w ten sposób, że ja nawet sobie nie brałem wypłaty, ale wiedziałem, że asystentka odciąży mi od zadań, które nie przynoszą mi kasy do firmy, a ja się skupię na pozyskiwaniu nowych klientów, zbudowaniu relacji, a te wszystkie rzeczy, które zajmują czas, dałem na asystentkę. I powiem ci szczerze, że właśnie tak samo początkujący przedsiębiorca nie ma za bardzo tej kasy, mówisz teraz menadżer i tak dalej, z drugiej strony nawet asystentka trzeba zapłacić, a z drugiej strony właśnie Oni odciążają nas z tych zadań, w których my nie jesteśmy dobrzy i my wtedy możemy robić nasz biznes na dobrą sprawę.
Tak.
Także no, ja do tego tak podszedłem.
No to absolutnie, moim zdaniem dzisiaj, żeby sprawdzić, kogo mamy w zespole, to trzeba sprawdzić, kogo tak naprawdę potrzebujesz w zespole, aby nie robić się, czyli tak jak powiedziałeś, odciążyć. Asystentka dzisiaj to jest koszt, ale dzisiaj można online pracować z tymi ludźmi, przecież można wirtualną asystentkę mieć, można kogoś zaprosić do współpracy, aby część rzeczy on robił, a wymienić się jakąś wartością, coś wspierać, coś budować, więc moim zdaniem dzisiaj absolutnie kluczowe jest to, że jeżeli dzisiaj ktoś jest tym artystą, o którym mówiłem, no to on w artystyczny sposób się zajedzie.
Mhm, tak.
Ale są też ludzie, którzy dzisiaj prowadzą biznes i nie są artystami, oni są menadżerami.
Mhm.
W korze, w takim poczuciu, że oni są menadżerami, czyli oni idealnie przekładają rzeczy z lewej na prawą.
Mhm.
Oni wszystko mają poukładane, tabelki są czyste, wszystko kuźwa działa, wszystko jest na czas, kalendarze są poczyszczone. To są tacy ludzie, którzy też mają pomysł na biznes.
Mhm.
I oni jak prowadzą ten biznes, jak spotykam tych klientów, to mówię, w bardzo poukładany i systematyczny sposób ten biznes się rozwali. <laughs> Wiesz, bo to kwestia jest tego typu, że menadżer nie jest osobą, która jest dobra we wszystkim znowu, ona jest dobra w organizowaniu tych zasobów, więc bardzo często, jeżeli jesteś menadżerem, to potrzebujesz lepiej wspierać artystę, który jest dobry na froncie, który jest po prostu osobą, na której oprzesz biznes, czyli ten menadżer powinien rozumieć, że potrzebuje <laughs> artystę albo potrzebuje kogoś, kogo będzie wspierał, a nie on nie powinien wychodzić na front, Tomek.
Mhm.
Oczywiście asystentka jest mega ważna, żeby pomagać w komunikacji, żebyśmy się zajmowali tymi rzeczami, które są ważne. I często ja też spotykam trzeci typ osoby, to też będzie dla was taka podpowiadajka na koniec, którą osobą ty jesteś, artystą, menadżerem czy przedsiębiorcą?
Mhm.
Ale nie takim przedsiębiorcą pod tytułem, że mam NIP, mam nazwę firmy i logo, tylko przedsiębiorca to jest taka osoba, która patrzy na jakiś rynek, patrzy na jakąś okazję i mówi, hej, tu zbuduję system do tego, żeby się działo. Czyli dostarczę wartość klientom, będę to ogarniać, zbuduję do tego system, zmaksymalizuję, zoptymalizuję, jestem gotów ten biznes sprzedać i patrzę, o tam jest okazja, to pójdę do kolejnego biznesu i tam wybuduję biznes. Są tacy ludzie, ja takich ludzi poznaję, też są to moi klienci, którzy budują przede wszystkim systemy, czyli oni są przedsiębiorcami z krwi i kości. I ci ludzie nie powinni być sami, oni nigdy nie są sami. Co to znaczy? Oni zawsze mają menadżera.
Mhm.
Oni zatrudniają menadżera, albo jednego, albo dwóch, który im ogarnia kogo? Artystów.
Mhm.
Czyli on gada z menadżerem i mówi tak, słuchaj, mamy tu artystów, weź to wszystko zrób, a ja jestem gościem, który inwestuje w ten system, wiem, co chcę stworzyć, wiem, jaka jest wizja tego biznesu i ten gość najczęściej ryzykuje. Najwięcej ryzykuje. I często porównuję to, Tomek, do tego, jakbyśmy mieli drużynę piłkarską. Ostatnio temat na czasie w Polsce. Mamy nowego selekcjonera, pozdrawiamy go serdecznie z tego miejsca. To zobacz, jeżeli na przykład mamy piłkarza, to on zarabia najwięcej. Jego pensja jest kosmosem. Jest taki dobry, dobry, dobry piłkarz, nie? Ale jeżeli mamy na przykład trenera tej drużyny, to on nie zarabia tyle, co piłkarze.
Mhm.
No nie. Ale to jest menadżer, który ogarnia to wszystko, zgadza się? A właściciel tej drużyny Właściciel drużyny to jest gość, który najwięcej ryzykuje, bo on musi wyłożyć hajs na samym początku. Czyli on inwestuje w ideę, on inwestuje w to wszystko i on czasami musi bardzo dużo poczekać na efekty, które przyniesie ten biznes, ale na efekty, które co? Przyniesie menadżer, który dobrze działa z artystami, czyli z tymi zawodnikami, którzy będą wygrywać, będziemy dostarczać wartość, będziemy mieli klientów, będziemy budować markę tego wszystkiego. Jeżeli to wszystko dobrze zadziała, to wtedy ten przedsiębiorca, ten właściciel ma sukces. I może ten biznes sprzedać, ma strategię wyjścia, może to sprzedać. I często jak ludzie, Tomek, startują z biznesem, w ogóle o tym nie myślą. I ja często myślę, że jeżeli nie jesteś w korze przedsiębiorcą, to słuchaj przedsiębiorców, oni ci podpowiedzą, na co zwrócić uwagę. Jeżeli nie jesteś w korze menadżerem, znajdź kogoś.
Pytanie tylko takie moje jest, czy w momencie, kiedy jestem menadżerem, czy jak zatrudniam przedsiębiorcę, to nie jest tak, że...
Nie, nie zatrudniasz przedsiębiorcy.
Okej. To nie jest tak, że szukam do zespołu wtedy...
Nie. Nie, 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 nie.
Nie, okej.
Przedsiębiorcy, musisz tam znaleźć albo u siebie ten core przedsiębiorcy, żebyś po prostu nie zajechał się, bo menadżer tylko będzie przekładał rzeczy albo układał i to będzie idealne.
Okej.
Ale jeżeli biznes będziemy prowadzić tylko dlatego, żeby kalendarz był dobrze poukładany, żeby to wszystko, bo menadżer się na tym skupia, to jest dla niego ważne. To jest najważniejsze w biznesie, Tomek. Menadżer musi mieć wszystko poukładane, nie? Artysta mówi, wiesz co, te tabelki, te kalendarze, a idź pan z tym, ja chcę być u klientów, nie? I to byłem ja, ja chcę być na scenie, ja chcę działać, ja chcę dostarczać wartość, ale musimy zrobić jeszcze to, to, to zróbcie to, albo dobra, to się jakoś zrobi, rozumiesz, o co mi chodzi? I wtedy biznes nie funkcjonuje. Więc jeżeli ja jestem menadżerem albo artystą, ale nie mam w korze tego przedsiębiorcy, to powinienem znaleźć przedsiębiorcę, od którego mógłbym się nauczyć tego, jak zbudować system, Tomek, do tego, żeby ten biznes był spójny i mógł działać beze mnie.
Okej. A teraz pytanie w takim razie, jak to wygląda, jeśli chodzi o... No bo nigdy nie jesteśmy według mnie jakby w 100%. Ja tak jak słucham ciebie, to teraz myślę, to jestem po trochu z każdej. Oczywiście pewnie, która dominuje, ale właśnie to jakby...
Dobra, no to pytanie do ciebie, którą jesteś, jaką, bo każdy w środku ma każdego. Ale pytanie, jakbyś miał core, gdybyś miał wybór i wolność i pieniądze nie wchodziłyby w grę, kim byś był? Menadżerem, artystą czy przedsiębiorcą?
Byłbym przedsiębiorcą, ale z drugiej strony ja jestem z wykształcenia inżynierem i bardzo jakby chcę mieć ułożoną firmę właśnie poprzez tabelki, poprzez automatyzację, poprzez jakby dokładne ułożenie. I to ułożenie jest dla mnie turbo ważne jako menadżera, ale z drugiej strony chciałbym być przedsiębiorcą.
Chciałby, ale gdzie jesteś w korze? Gdybyś dzisiaj musiał jakby zadania wybrać i to by było twoje zadanie, to co byś wybrał?
Przedsiębiorca.
Okej, no to jesteś w korze przedsiębiorcą, czyli budujesz system i potrzebujesz menadżera albo potrzebujesz artysty, który to wszystko zrobi.
No oczywiście.
Ale w korze jesteś przedsiębiorcą.
Okej.
To znaczy, że tutaj przychodzi ci pewnego rodzaju łatwość w myśleniu, łatwość w jakby przewidywaniu pewnych spraw, albo patrzysz na biznes w taki czy nie inny sposób, Tomek. Ale menadżer patrzy inaczej, artysta patrzy inaczej. I oni mówią, rynek jest taki. Ja mówię, to nie rynek, to twój sposób myślenia, twój core, to co cię kręci, sprawia, że twój biznes tak, a nie inaczej wygląda. I często jak spotykam na swojej drodze artystę, który jest jednoosobową armią, mówię, twoim zadaniem jest mieć asystentkę, albo menadżera, albo znajdź sobie to jakoś elektronicznie, albo dzisiaj jest tyle narzędzi, które mogą być pokłosiem menadżera, czy asystentki, czy tego typu rzeczy, więc skorzystaj z tego. Ale na pewno podejrzyj jakiegoś przedsiębiorcę, który wybudował w twojej branży biznes, a nie tylko i wyłącznie stworzył sobie miejsce do cudownej pracy.
Że stworzył biznes i trochę zobacz, jak on to robi, żebyś też miał cel, żebyś uwzględnił to w swoim celu biznesu, w wizji tego wszystkiego. I to jest moim zdaniem kluczowe. I znowu, kolejna sprawa, Tomek, to są kompetencje, no bo dobrego menadżera no można znaleźć i zatrudnić, nie? Ale ja uważam tak, nikt się nie rodzi menadżerem. Dobrym menadżerem można się stać. Nikt się nie rodzi przedsiębiorcą tak naprawdę. Dobrym przedsiębiorcą można się stać. Nikt nie rodzi się artystą, tym sportowcem. Dobrym sportowcem, dobrym artystą, dobrym takim człowiekiem, który wykonuje swoją działalność, można się stać. Więc moim zdaniem dzisiaj chyba z tego odcinka ja bym chciał powiedzieć dla wszystkich w piątek, że dobrze jest wiedzieć, kim tak naprawdę się jest. I dobrze jest wiedzieć, kim się nie jest, żeby nie udawać. I na przykład ja jestem tutaj przedsiębiorcą i wiem, o co chodzi, albo ja jestem najlepszym menadżerem i tak dalej. Bo jeżeli tak naprawdę nim nie jesteś, to takie myślenie może być zgubne. Więc jeżeli biznes gdzieś się ma jakoś kręcić, to warto wybrać właściwych ludzi do tego, żeby ten biznes na danym etapie rozwoju mógł się rozwijać. I to u ciebie też działa przecież.
Powiedziałeś odnośnie właśnie kompetencji miękkich i to też jest coś, od czego ja zacząłem, powiem Ci szczerze, wtedy na tamten moment chyba trochę intuicyjnie. Dzisiaj też rozwijając się, jeżdżę na studia na MBA, gdzie też każdy dział, który poruszamy, zaczynamy od kompetencji miękkich.
No.
I okazało się, że kiedy ja zrobiłem sobie właśnie testy takie jak testy Gallupa, 16 Personality, pokazało mi przede wszystkim, gdzie ja w tym wszystkim jestem, w czym jestem dobry, w czym jestem słaby, to po prostu mi nie leży dane zadanie.
No tak.
I w momencie, kiedy zacząłem budować zespół, to tak samo każdy u mnie na froncie musiał zrobić te testy. I ja wtedy patrzę jakby na człowieka z perspektywy kompetencji miękkich, a nie twardych, bo widzę właśnie, jak ja będę z nim dalej współpracował. I to też taki był duży, że tak powiem, krok w zatrudnianiu, gdzie po prostu nie skupiamy się tylko na tych kompetencjach twardych, czy ty umiesz to, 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 tylko jak ty w tych kompetencjach miękkich potrafisz się odnaleźć, na zasadzie, czy potrafisz się dogadać z ludźmi, czy ty jesteś bardziej właśnie strategiczny i tak dalej. Mam swojego wspólnika Szymona, który jest naprawdę turbo osobą w testach.
Pozdrawiamy Szymona.
Pozdrawiamy Szymona, jest turbo osobą właśnie taka strategiczną i jego do ludzi, że tak powiem, jeśli chodzi o spotkania z klientami i tak dalej, no jakby to nie jest ten front, tak, w tym momencie.
Potwierdzam.
Tak, także jakby, ale Szymon z kolei właśnie strategicznie, on siedzi na spotkaniu, on nic nie będzie mówił, ale on powie dwa, trzy zdania takie, że wyrywają z butów, po prostu przeanalizuje wszystko i on ma kurwa rację. Ja się naprodukuję, a on po prostu strategicznie trafi.
Ale zobacz, jakie to jest ważne dzisiaj w biznesie, jak masz takiego człowieka i wiesz, kim on jest, wiesz, kim on nie jest, to też jeżeli my to wiemy, to inaczej go odbieramy na spotkaniu.
Tak. Tak.
Ale jeżeli zakładamy, że to jest elokwentny, wiesz, gość, który będzie tu budował relacje i będzie, nie wiadomo, rzucał ci z rękawa jakimiś pomysłami.
Tak. To jest świetny przykład.
I teraz niesamowite jest to, że my oczekujemy od niego. Ja na przykład, nie wiem, powiedzmy, że to jest przykład, że oczekuję od niego i on tego nie daje, nie? To ja mam na zasadzie, co to za człowiek i go ocenię, albo powiem, że on się nie nadaje do biznesu, bo nie wiem, jak on funkcjonuje, kim on jest w korze, jakie są jego kompetencje i gdzie on pasuje w tym zespole, a gdzie go nie bierzemy.
Tak.
I często jest też, Tomek, tak, że nie wiem, czy tak masz, ale często przedsiębiorcy, przynajmniej moi klienci tak mają, że moi klienci <laughs> podchodzą do tego tak, skoro ja to potrafię zrobić, skoro dla mnie to jest oczywiste, to przecież dla wszystkich moich ludzi tak samo. Przecież to jest oczywiste dla nich, nie? Przecież to, jak ja tak myślę, przecież to nie ma opcji, że inni będą myśleć inaczej.
I to jest też w ogóle hit, że moim zdaniem to jest też zmora przedsiębiorców i biznesy utykają w różnych miejscach ze względu na to, że my uważamy, jako właściciele albo ci, którzy prowadzą ten biznes, że wszyscy inni będą robić tak, jak my uważamy, że myślimy tak samo, że patrzymy na to tak samo, że to jest oczywiste, że to właśnie jest ważne, a nie to, nie? I tak dalej. Moim zdaniem to jest mit i to właśnie nie działa, nie? My powinniśmy dokładnie wiedzieć, gdzie dana osoba ma pasować i jakby kompetencją przedsiębiorcy, tak jakby patrząc już teraz szeroko, całościowo na tą osobę, która prowadzi biznes, ja uważam, że my nie potrzebujemy być ekspertami we wszystkim jako przedsiębiorcy, ale powinniśmy wiedzieć na dane obszary tyle, tyle i tyle, abyśmy potrafili zarządzać, wspierać i oczekiwać i wydawać, jakby ustalać plan działania naszym ludziom i podwykonawcom, żebyśmy byli w stanie z nimi współpracować.
Tak.
Jeżeli przedsiębiorca nie ma pojęcia o tym, z czego to się składa i czego mogę oczekiwać od partnera, no to jak oni mają współpracować? Czyli przedsiębiorca ma obowiązek się rozwijać.
Tak jest. Także podsumowując, ja daję tipa właśnie test Gallupa bądź właśnie 16 Personality. Zacznij od siebie, zobacz, w których obszarach właśnie ty dominujesz, co jest jakby twoim corem, a z drugiej strony dobieraj tych ludzi właśnie, gdzie mają przeciwne umiejętności.
Tak jest. No a moja taka podpowiedź dla Was, jeżeli dzisiaj zaczynacie biznes, to żebyście wiedzieli, kto zaczyna ten biznes, czyli jaka część ciebie jest taka wiodąca, bo ona będzie przejmować kontrolę i najczęściej jest tak, że często ta osoba, która przejmuje kontrolę, jeżeli jest to artysta, ta osoba do końca nie powinna dowodzić tym biznesem, niech się rozwija albo niech się inspiruje innymi osobami. Dokładnie odpowiedzcie sobie na pytanie, kim jesteście, a kim nie jesteście. I drugie pytanie, kogo potrzebujecie. I ja uważam, że wiele biznesów, słuchajcie, nie upada dlatego, że brakuje ludzi. Często wiele biznesów ma problemy i wyzwania dlatego, że albo trzymamy za długo niewłaściwych ludzi w firmie, albo udajemy kogoś, kim nie jesteśmy i staramy się robić, bo jakoś to będzie. Moim zdaniem biznesy <laughs> powinny być jakoś ustawione tak, żebyśmy świadomie podejmowali decyzje. Biznes jest tu, tych ludzi potrzebujemy, a tych nie. Bo często widziałem firmy, gdzie ludzie mają na pokładzie ludzi, których nie powinni już mieć, ale ich mają.
To jest w ogóle temat rzeka, nie wiem, <laughs> czy to wchodzi.
To jest temat, może zrobimy... Dlaczego nie zwolniłem go wcześniej? Dlaczego się nie rozstałem wcześniej? Ale sprawdźcie, jak jest u was i zastosujcie to. Jeżeli wiesz, kim jesteś i kim nie jesteś, to wiesz, kogo potrzebujesz. I ważne, żeby otaczać się właściwymi ludźmi na tym etapie rozwoju biznesu, aby wam to działało. W piątek o biznesie dla was.
Jeśli ten format Wam się podobał, to ja zachęcam do tego, żeby zasubskrybować nasz kanał, zostawić komentarz, dajcie znać, czy taka forma jest dla Was ok. Ja myślę, że pociągniemy przez na pewno jakiś czas taką formę. Będziemy sprawdzać, jak to u Was też działa. Także dzięki wielkie, Krzysztof, i dzięki również w piątek o biznesie.
Wszystkiego dobrego dla was, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!